Cześć, zaczynam grzebanie w swojej dziewięćsetce, więc tak chciałem Wam pokazać, jak jest otwarta, jak to tu wygląda od góry. Światło mam tylko z tyłu w sumie, to jest taki trochę celowy mój zabieg, bo chciałem, żeby tam z tyłu po prostu, żeby z tyłu było dużo roślin, a z frontu ta sagitaria, która tutaj rośnie, ona i tak będzie rosła, bo sagitaria to jest taka niezawodna roślina, która w zasadzie nie spotkałem się, żeby nie rosła kiedyś, no po prostu ona rośnie, nawet czasami się wciska pod jakieś inne rośliny, rośnie tam w takim totalnym zaciemnieniu. Więc e, akwarium mi jakoś tam idzie, jestem zadowolony. E, jest jeszcze trochę glonów, po tym takim dużym ataku glonów, który miałem. E, jedyna roślina, która mi tego zupełnie nie przeżyła, to jest Ludwigia. Ludwigia nie jest taką totalnie, takim totalnym twardzielem, ale reszta będzie w ogóle, będą rośliny, które tu mam, będą w opisie. Na razie bardzo ładnie mi rośnie, to jest chyba hydrokleja, to się nazywa. Ona się zaczęła rozrastać. Ona jest też taką rośliną, na której mogę polegać w low-techach zawsze. Ona jak zacznie rosnąć, to się rozmnaża, często wypuszcza nowe liście. W ciągu jednego dnia potrafi wypuścić liście, dojść do powierzchni i robi to dość szybko. Jeśli chodzi o oświetlenie, to ja mam tutaj tak. Ta lampka ma chyba z osiemdziesiąt pięć watów. Te dwie mają, ta, ma, ta większa, ta biała ma chyba niecałe czterdzieści, ta mniejsza ma trzydzieści dwa. Tam jest jeszcze taka malutka, czyli tu będzie jakieś w sumie tak czterdzieści, to niecałe osiemdziesiąt i osiemdziesiąt, niecałe, niecałe tutaj. Więc to jest całe oświetlenie, które ja mam na te dziewięćset litrów i, i to będzie działać. To, to wystarczy. Tutaj okno jest dopiero tu, więc to akwarium nie jest bezpośrednio jakoś oświetlone. Co do filtracji, jak widzicie, woda jest bardzo mocno poruszana tutaj i to jest jeden filtr. To jest Aquael tysiąc, chyba on się nazywa. To jest najmocniejszy z tych wewnętrznych filtrów i jego, dla mnie najważniejsze jest to, że jego w ogóle nie słychać. Zobaczcie. On po prostu nie ma go, a ja sobie tutaj cenię ciszę, więc to jest dla mnie ważne. E, tu mam jeszcze drugi filtr. To jest ten najmniejszy z kolei Aquaela, chyba pięćset. Ja mam do niego podłączoną lampę U V na stałe, żeby nie grzebać. I ja, go, i ja to czasami włączam, bo, bo tu mam te pielęgnice. One lubią rozgrzebać dno. Jak one rozgrzebią dno, to, to czasami może nastąpić zakwit. Już mi raz, dwa razy chyba nawet tutaj nastąpił, więc mam to tak awaryjnie. No, będę dzisiaj tą, o, tą roślinę, na którą teraz patrzycie, mam zamiar przyciąć i wrzucić ją tam na tył. Akurat sobie tu wyrosła, a tutaj jest tak trochę na środku, mam ją zamiar wrzucić na tył. Zobaczymy, czy mi się to uda. I tyle, no.
Miłej niedzieli, słuchajcie.